Kategoria K i M30. Piotr, kontakt wzrokowy, tak? Dobra, musimy. Tak, okej.
Państwo wybaczą, ale też mieliśmy niezły ultramaraton, dlatego jakieś takie nam się w głowie tutaj chochliki dzieją.
Chochliki czasem się zdarzają, tak.
Tak. Ale w kategorii K30 miejsce trzecie Agnieszka Chylińska z Łodzi.
I już chciałem zaśpiewać, mam nadzieję, że pani Agnieszka się nie obrazi. Kiedy powiem sobie dość. Ale to nie, to jest ta bardziej fantastyczna Agnieszka Chylińska, bo to jest wspaniała biegaczka. Wśród panów na miejscu trzecim Jakub Borucki, Kaszenie Namoka Poznań.
Na miejscu drugim wśród kobiet Klaudia Kańduła, Nest Team z Poznań.
Na miejscu drugim wśród panów Paweł Poprawski, Eco Running Team Poznań.
I na miejscu pierwszym Aysen Solak, Istanbul.
I na miejscu pierwszym kategoria M30 wśród panów zawodnik Republiki Czeskiej Uherský Brod Libor Kurtek. Taka mutacja. Specjalnie oczywiście zawodnika z Republiki Czeskiej. Gratuluję, szanowni Państwo, wielkie brawa. Dziękuję bardzo serdecznie. I kategoria tak jest. Super Trail 130.